Level up, level up, level, level, level up.
Jutro już Wielkanoc! Mam nadzieję, że od zajączka dostanę jakieś słodycze i zabawki. O, nie mogę spać. A może pójdę zobaczyć, czy zajączek już był? O, szkoda, że nikogo nie ma.
Już na chwilę stop. Auć! O nie! Muszę uważać, bo jeszcze ich obudzę. Ciasteczka, jak miło, ale dobra, wady, to nie prezent. Prezent, prezent.
Wow!
O, co to było? Dlaczego?
Usłyszałam dźwięki, więc nie śpię.
Ale...
Smakują panu ciasteczka?
No, tak, ale...
Dziękuję za prezenty.
Nie ma za co, ja uwielbiam uśmiechniętych dzieci. A tak w ogóle to proszę nie mów nikomu, że mnie nie widziałaś, bo będę miał kłopoty.
Obiecuję, że nie powiem.
Dziękuję, jesteś kochana.
Pa, pa, zajączku.
Pa, pa, Lili.
Skąd on zna moje imię? O, ciekawe, jakie prezenty dostałam.
Oj, oj,
Zajączek?
oj,
Ale się cieszę z tego prezentu. To był mój wymarzony prezent. Ja zawsze chciałam mieć takiego zajączka.
oj, oj,
Chodź za mną, zajączku.
oj.
Wiesz co, wezmę cię może na rączki. O, fajnie. Wiesz, jakiego królika mi przypominasz? Przypominasz mi tego, co przyszedł. Miałam, jakby, wydaje mi się, że nikomu nie powiesz, przynajmniej nie powinieneś, więc no.